Siema widzowie, sami widzieliście, co wczoraj się odwaliło. Przekoczowaliśmy całą noc u mnie w pokoju. Ja spałem tutaj, schowany pod kołdrą. Jack... Jacku! Ej, chwilę, on chyba spał na fotelu. Gdzie jest Jack? Tu jestem. Gdzie? Tu spałeś w szafie?
No tak. No najbezpieczniejsze miejsce, jak wejdzie, to od razu pójdzie do twojego łóżka.
Co jest? Stary. A, jaki ty cwaniak jesteś, stary!
No, zaatakuje ciebie, a ja mam spokój święty.
Hamidło! Nie dość, że chciałeś, żeby rytuał wy wywoływać, to teraz jeszcze się chowasz w szafie, stary. A mi nic nie mówisz, żeby się schować też. Mo, mo, przecież...
No bo nie zmieścilibyśmy się we dwóch, no przecież.
Ja myślałem, że ty na fotelu śpisz, mówię, kurde, dobra, ona wejdzie w razie czego, to najpierw ciebie zaatakuje, a ja w tym czasie ucieknę. A ty w szafę się schowałeś. Jack. Zresztą co ja gadam, przecież ty stałeś na tych, na czatach. Człowieku, ty miałeś na czatach stać.
O Jezu, na czatach i od razu wywołałem ją. Może to nie była Serbian Lady od razu. Może...
A co? Kurier?
No z internetu jakiś rytuał znalazłem. Jaka jest szansa, że to działała? No żadna.
A może to była szopka betlejemska przyszła nam?
Uuu, nice, trzech króli, żuli.
Wywołałeś.
Bardzo dobrze, no nie, nie ma jej przecież, spójrz se za okno.
Jacku. Stary.
O, samochody stoją.
Jest.
Tyle dobrego, widzowie.
Ej, a czekaj. Co tam worki robią? Przecież śmieci nie było.
Jezu, ile worów tam.
Jacku? A co jeśli ona rzeczy twoje powywalała z domu?
Czemu mo... O, no dobra, bo twoje są tutaj.
No, no właśnie.
Co jeżeli nam całą chatę wyniosła?
O kurde. A przecież śmieci będą zabierać niedługo. Stary.
Wiesz, co jest najgorsze? Ty masz jeszcze taśmy tutaj, nie było nic widać, czy ktoś przechodzi, czy nie. Nie, że byłem w szafie całą noc i naprawdę nie widziałem, ale...
Ale to nie jest... To nie jest najgorsze, to jest najlepsze, bo to jest osłona, stary.
Aha, przed nią, żeby nie widziała, że ktoś jest w środku.
No. Tak.
Gdzieś i kask mam dzisiaj, gotowy?
No właśnie widzę, stary. To było u mnie w szafie?
Nie. Wiem, może, <laughs> ale ci nie dam.
God damn. Jezus! Oh. Jak się udał lot? Jak się udał lot?
Zajebiście, chyba jej tu nie ma. I jest jasno, więc się cieszę już trochę. Raz.
Tylko delikatnie.
Dwa. Dobra.
Jest! O! O Jezu!
O Jezu. O, nice.
Let's go.
Uff. Ej, nie jest źle, widzę jakąś plamę tylko.
Gdzie?
Na, czekaj, tam na dole jest jakiś syf.
A, to ja tego nie widziałem w ogóle. Halo!
Patrz, jakiś śmieć.
Kurde.
Patrz, buty wywalone.
Mówiłem ci, że ona wszystko pakuje, stary, wywala i tak dalej.
O Jezu, jakby to była moja wina bynajmniej.
Przecież...
Że ona to zrobiła.
No a czyja?
A ja wiem.
Dobra, stary, nasza, bo ja się zgodziłem.
No debili, którzy w internecie piszą jakieś głupie rytuały o Serbian Lady.
Ja się nie powinienem zgadzać na to w ogóle. To jest moja wina, tak naprawdę.
Tak, jest twoja wina, ty wieprzu. <laughs> To wszystko jest twoja wina. Mimo że ja wywołałem.
Słyszałeś? W kuchni chyba coś jest.
Właśnie o chodzi.
Tu też klapek, człowiek. Ej, no stary, patrz! Normalnie sobie jakby żarcie robiła czy coś, nie wiem. Ej, patrz ile jajecznicy jest. Co? To jest jajecznica? To jest jakieś dziwne żarcie jest, człowieku. Na bank ona sobie przygotowała, nie wiem co to jest. Jakieś... Nie jedz tego! Zobacz jak to wygląda. To nie jest jajecznica.
O, o. Ale mnie brzuch na... O Jezu.
Tak? No właśnie, mówiłem.
Aha. O Jezu. Ale coś jest niedobrego w tym.
Stary. No ja ci mówiłem.
O.
Chłopie.
O Jezu. Ale jest coś obrzydliwego w tym. O fu.
Dobra.
No ja pier... Co jest? Bez przesady, nie mam syfu w pokoju od kilku miesięcy. Dosłownie od jednego, dwóch, kiedy się wprowadziliśmy.
To prawda.
Co to jest w ogóle?
To prawda.
No k***ać. Szmato je zasrana, będzie sprząt...
Co jest?
Będzie sprzątała tą ścianę zasraną! Wszystko uwalone znowu. Będziesz to myła własną... Chodź tu!
Jak się wkurzył.
Dama z fiutem, chodź tu! Cię klapkę wezmę! Jeszcze siedziała w nimi swoje mokre piździ maczała, chodź zobacz.
Co ty gadasz? Nie mów, że te fotele, co tyle siana dałeś, za nie rozwaliła. O.
Nie, ale siedziała na nich i to mi wystarczy.
Zobacz, porozsypywała robaki, żarła robale. Chomika. Przecież chomik normalnie miał ten. Yy, normalnie były spakowane. Kto normalny by tak rozwalił?
Nie wiem, próbujemy.
I cała paczka była poza tym. Człowieku. Cała paczka.
Czemu taki syf jest? W sensie, czemu ona zrobiła taki syf w tym domu? Stary, jest. Gdzie ta kartka, którą ci dawałem? Gdzieś w twoim pokoju pewnie jest.
Musimy to znaleźć. U mnie w pokoju? A nie zostało gdzieś tutaj?
A może u mnie?
No właśnie, ja nie wiem, stary. Zobacz, jadła u ciebie w pokoju.
Jaki syf? Ten akurat talerz to może jest mój, ale...
No.
<laughs> ale skserować go chciałem.
Syfiarz, syfiarz.
Oj dobra, jeden talerz, to wszystko inne to... To jest ta szmata brudna najgorsza, Serbian Dama.
Jest, patrz.
Co w ogóle za kartka? Wróciłam.
Ej, to samo co u ciebie w pokoju wróciłam.
Tylko że na czarno na kartce, ale opalone jeszcze?
Tak.
A my paliliśmy na dole świece i wszystko, kręgi.
Ty, nie... Tak. Czyli ona na dole, stary, jest.
Coś w rytuale nawalała.
Na bank. Gdzie te kartki, stary?
U.
Gdzie te kartki, żeby to odwołać?
Na górze u ciebie w pokoju mi się wydaje. Biegnij.
Dobra, dawaj szybko.
Dawaj. Nice! Dobrze je miałeś chociaż.
Dobra, co tu jest? Zagadkowa tajemnica serbskiej tancerki. A gdzie to jest z tym odwołaniem?
No, nie wiem. W sensie może jest.
Ty, jest coś, czekaj. Zebrać rzeczy, które były w rytuale w jedno, w jedno miejsce i mówić na odwrót wszystko. Czyli kawałek koszuli jej, włosy i krąg ułożyć odwrotnie i mówić odwrotnie rzeczy. I do słońca.
Okej, czyli od tyłu Serbian Lady po prostu.
Tak, żeby to odkręcić.
Serbian L, A, D, Y, Y, D, A, L, Idal. Serbian.
Serbian.
N, A, S, R, B, I. Naj...
Idal.
No i se!
Ty stary, patrz co tutaj leży. Co to jest w ogóle?
I tego nie było, jak tutaj szliśmy.
Ej. Dziecięca nóżka. Noga, normalna noga, ty.
Jak to dziecięca noga?
Co to?
Ty, ale ona jest wyrwana, wyłamana, złamana jakby. Wiesz, o co chodzi?
Może to do dubania w nosie?
Nie, chyba nie.
Nie?
Ty, patrz, kolejna!
Co?
Wbitym nożem.
Ej! Skąd tu się biorą nogi w tym domu?
Patrz. Normalnie jakby ktoś ten. Normalnie ktoś wbił e, nóż w nogę. Widzisz to?
Serbian psychopatka. Albo ktoś w domu se jaja robi.
Tak. Ty, patrz, jaką ranę zrobił ktoś. O kurde.
Ej, przesrane, czemu nogi?
Nie mam pojęcia, stary.
Czemu nogi?
Nie wiem. To jest masakra, nie? Kurde. Kolejne nóżki. Kolejna nóżka. Dobra, trzeba się rozejrzeć. Gdzie ona może być? I gdzie te rzeczy mogą być? Chwila. Jakieś... Zniknęły te rzeczy od rytuału, kurde. Halo, widzowie. Wy jak coś to piszcie, jakbyście coś widzieli. Dobra, tu nic nie ma. Kurde. Tutaj może. Nie, okej.
Co, coś jest?
Stary, wszystko zniknęło od rytuału. Wszystko. Nic nie ma. No tak, to nie wiem, stary. Nie wiem, gdzie to jest. Tu są rzeczy, patrz. Ej, tu są świeczki od rytuału i to wszystko.
Nice!
Ej, czemu tu to jest?
Ej, czekaj, czy to są na pewno świece od rytuału?
Czy to jakieś inne?
To nie są te.
To są inne.
To zupełnie jakieś spis kompletnie, jakieś nieużywane. Gdzie są tamte czerwone takie?
No właśnie, bo tu są i to dwie, tylko i to nie takie były.
A tam były cztery i jeszcze przypalone.
One były bordowe, były takie, bordowe, niskie. Przypalone, ty.
Ja spier... Ja idę tam.
Dobra. No to po prostu musimy odkręcić w drugą stronę z innymi starymi świeczkami i tak dalej.
Nie, dobra. Myślę, że się nie uda. Dobra, chodźmy tam.
Co? Na dół?
Na dół trzeba zebrać te świece. Ale wali świecami. Jakby ktoś... Patrz, nawet są ślady wczoraj. O kurde. Przypaliliśmy trochę podłogę wczoraj.
Tak?
No.
Trzeba będzie doczyścić to jakoś.
Czekaj, gdzie to są rzeczy?
No ja nie widzę tego, stary, nigdzie.
Do dupy.
No do...
Jest pudełko.
Jakie pudełko?
W tym pudełku były rzeczy. Jest!
Schowane?
Jest, masz.
Jak to możliwe?
Zajebiście. Dobra, zwalamy stąd jak najszybciej.
Dobra, szybko.
Ej, weźmy, zbierzmy wszystkie te nogi i ręce.
Po co?
Wrzucimy je do kręgu, bo jakimś cudem one się tu znalazły.
No tak, to prawda.
Gdzie ta kartka?
Jezu, ja nie wiem, zgubiłem ją znowu? Czekaj. Stary, patrz, znalazłem w pokoju i przy okazji się przebrałem. Z, z, ten, Wy, wykorzystałem okazję.
Przynajmniej nie śmierdzisz teraz. To teraz tylko ja będę walił.
Dobra, stary, to w takim razie ja proponuję tak. Musimy to zrobić albo na dworze, albo w garażu. To ty w tym momencie, <clears throat> w tym momencie musisz rozgryźć, jak rytuał mamy zrobić, a ja idę do garażu przygotować wszystko.
Dobra. Zajebiście. Dobra, powodzenia w takim razie.
Mamy gdzieś kluczyki. Daniel?
Ej, już rozkminiłem właściwie, jak to zrobić. To jest zupełnie na odwrót. Patrzcie. Tutaj jest relacja naocznych świadków oraz teorii i wyjaśnienia. W teoriach i wyjaśnieniach. G, co jest? Ej! Co się stało?
Stary!
O kur... Co to jest? Co ci się stało?
Nie pokazuj tego na kamerze, człowieku!
Co ci się stało? Ja pierdolę!
Człowieku!
Co?
Ona mi ciapnęła siekierą!
Ja pierdolę!
Wzywaj karetkę!
Ona jest!
Karetkę wzywaj teraz!
Dobra, dzwonię.
Wzywaj to!
Ja pierdolę! Jezus Maria, jaki jest numer?
Człowieku!
Dzień dobry, witam serdecznie. Mój kolega ma rozciętą całą nogę, poproszę o karetkę. Ma... Nie wiem, co się wydarzyło, po prostu wezwijcie karetkę. Dziękuję bardzo. Trzymaj mocno, trzymaj mocno.
O! Stary, przerwij nagrania, błagam cię.
Dobra, przerywamy to.
Pożegnaj się z widzem. Aaaa!